Świąteczne życzenia dla krakowian. Żywa szopka w krakowskim zoo, świąteczno-noworoczny rozkład jazdy miejskiej komunikacji, ogródek jordanowski na osiedlu Wandy znowu otwarty i koniec remontu ulicy Księcia Józefa. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Zapraszam na świąteczne wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Zaczynamy. Ten rok nie należy do najłatwiejszych. Wszyscy potrzebujemy zrozumienia i wsparcia, zwłaszcza od bliskich i zwłaszcza w święta.
Szanowni Państwo, już niedługo usiądziemy przy wigilijnym stole. Życzę Państwu, aby te nadchodzące święta były świętami spędzonymi w spokoju, radości, w gronie najbliższych, aby upłynęły w miłej i sympatycznej atmosferze.
Będą kolendy, święta rodzina, osiołek, kucyki, kozy waliserskie, alpaki, lamy, owce, wikunia i mundżaki chińskie, a także sporo innych zwierząt. Krakowskie zoo zaprasza do odwiedzenia żywej szopki 25, 26 i 27 grudnia od 12 do 14. Koncerty kolęd z najpiękniejszych miejsc w Krakowie, muzyczne spotkania, a także warsztaty dla dzieci pokazujące, jak zrobić ruchomą gwiazdę kolędniczą. To tylko niektóre ze specjalnych świątecznych propozycji Play Kraków. Świąteczne zmiany w kursowaniu autobusów i tramwajów teraz w serwisie. Pamiętajcie, że do piątku 7 stycznia MPK wprowadza świąteczny rozkład jazdy. W zależności od linii autobusy i tramwaje będą kursować co 7,5 minuty lub co 10 czy 15 minut. Szczegóły znajdziecie na kraków.pl. A skoro o komunikacji miejskiej mowa. Niskopodłogowy, z klimatyzacją, nowymi siedzeniami ze specjalną tapicerką, monitoringiem i antypoślizgową wykładziną na podłodze. Tak po gruntownej modernizacji wygląda kolejny, 28 już tramwaj GT8. A to oznacza, że zmodernizowane zostały wszystkie krakowskie wagony tego typu i że ponad 77% krakowskiej floty MPK to wagony z niską podłogą, a prawie 60% z nich ma klimatyzację.
No najważniejsza zmiana to jest to, że tramwaj zyskał niską podłogę i dzięki temu osoby o ograniczonej mobilności mają w bardzo dużym stopniu ułatwione korzystanie z tego tramwaju. Oprócz tego, że jest tam niska podłoga, są jeszcze rampy dla wózków inwalidzkich, także to pozwala osobom na tych wózkach samodzielnie wjeżdżać i opuszczać tramwaj, także nie muszą korzystać z pomocy osób trzecich przy korzystaniu ze środków komunikacji, a to jest też bardzo ważne. Dla wszystkich pasażerów czymś, co na pewno pasażerowie bardzo docenią, to jest klimatyzacja. Tramwaj posiada pełną klimatyzację wnętrza. Środek jest nowy, pachnie nowością, nowa jest wykładzina na podłodze, jest to wykładzina antypoślizgowa. Zostało też odnowione wnętrze. Koszty takiej modernizacji jednego tramwaju to w granicach 1 600 000 złotych, zestawiając to z kwotą około 8 milionów ceny nowego tramwaju. No widać, że jest to 20% tej ceny, a więc nawet jeżeli ten tramwaj nie jest w 100% taki jak tramwaj fabrycznie nowy, no bo to trzeba sobie szczerze powiedzieć, no za taką cenę, takim kosztem na pewno warto było go odświeżyć i zmodernizować.
Ogródek Jordanowski na osiedlu Wandy znowu otwarty. Po rewitalizacji na placu zabaw pojawiła się nowa, bezpieczna nawierzchnia, urządzenia do ćwiczeń, a także karuzela i huśtawki. Co na to dzieci? Posłuchajcie.
To mi się podoba, że tutaj ten plac zabaw jest tutaj i że w ogóle ten plac jest otwarty, bo ludzie tutaj mogą przychodzić i tutaj się doskonale bawić.
Mi się tutaj podoba właśnie, że można na tych megafonach mówić do siebie i ktoś to słyszy, a najbardziej mi się podoba ta karuzela, bo ja myślałam, że tam się siada, a to się kręci. To jest tak dużo rzeczy i mogę się fajnie bawić.
Nasz udział jest finansowy. Kończymy ważny rok w historii Krakowskiego Holdingu Komunalnego, 25-lecie KHK i 5-lecie naszego zakładu, czyli Ekospalarni zlokalizowanej w Nowej Hucie. Dlatego też w Nowej Hucie zostanie trwały ślad po jubileuszu 5-lecia i 25-lecia w postaci odremontowanego ogródka jordanowskiego, do którego dołożyliśmy. Tutaj była mowa o tym, że przydałaby się jeszcze siłownia dla dorosłych. Pan przewodniczący dzielnicy mówi, że będą myśleć o tym. No miejmy nadzieję, że tak się stanie, że będzie to fajne miejsce do odpoczynku.
Koniec chodzenia koroną nasypu kolejowego przy szpitalu Narutowicza. Bezpieczny skrót między ulicami Żabiniec i Prądnicką do ulicy Doktora Twardego, prowadzący przez teren szpitala, gotowy.
Trotuar powstał na tyłach szpitala. Dzięki niemu mieszkańcy Żabińca będą mogli bezpiecznie dotrzeć do ulicy Prądnickiej i Doktora Twardego. Chodnik połączył osiedle z terenami szpitala. Piesi będą jednak omijać obszar SOR-u i lądowiska dla helikopterów. Nie będą już musieli korzystać z kłopotliwego i mało bezpiecznego skrótu koroną nasypu kolejowego. Droga do przystanku nowym chodnikiem zajmie im tyle samo czasu.
Remont ulicy Księcia Józefa dobiega końca. Wszystkie prace zostaną zakończone do Sylwestra. Wymiana nawierzchni fragmentu bardzo uczęszczanej drogi i remont chodnika trwały niecały miesiąc. Złoty pierścień zygmuntowski, srebrna moneta Narodowego Banku Polskiego z datą 2021, lista dzwonników, srebrny orzeł Zygmunta Starego i dar od Lecha Dziewulskiego, srebrny grosz zygmuntowski, a także dokumenty upamiętniające tegoroczne obchody jubileuszu. To skarby, jakie wawelscy dzwonnicy zamknęli w specjalnym skarbczyku. Tak Kraków kończy obchody 500-lecia dzwonu Zygmunt.
To jest zamknięcie roku zygmuntowskiego. Czegoś, co doświadczyliśmy wyjątkowo, bo akurat urodziliśmy się w tym czasie, kiedy to 500-lecie przypada.
Ten grosz to nabytek sprzed lat, który zawsze nosiłem w portfelu. I prawdę mówiąc, w tym momencie, kiedy wkładano tutaj, wyjąłem portfel i tego grosika na szczęście włożyłem na pamiątkę 500-lecia. Chcielibyśmy, żeby te 500-lecie nie zamknęło nam drzwi, żeby nie było taką tylko okolicznością, ale żebyśmy naprawdę mogli ten dzwon i towarzyszące mu dzwony pokazać w pełnej krasie, bo mamy być z czego dumni.
I jeszcze zaproszenie do Kliniki Zabawek na Wesołą. Wystawa przygotowana przez Muzeum Zabawek w poszpitalnym budynku przy ulicy Kopernika 15A spodoba się nie tylko najmłodszym. Zresztą zobaczcie sami.
Kolekcja zabawek ma rodowód krakowski. Jest przechowywana zazwyczaj w swoich pudełkach w magazynie. Od czerwca prowadzimy działalność programową, czyli od Dnia Dziecka i gościnnie zasiedlamy krakowskie instytucje. I ta wystawa, na której aktualnie jesteśmy, czyli Klinika Zabawek na Wesołej, ma za zadanie pokazać krakowianom potencjał tej kolekcji.
To jest ułamek tego, co w zbiorach jest. W sumie w tej chwili kolekcja liczy około 50 tysięcy zabawek.
Warsztaty zaczynamy po nowym roku. Styczeń i luty będzie wypełniony działaniami kreatywnymi dla Grup zorganizowanych, przedszkolnych i szkolnych, ale także dla zwiedzających indywidualnie, czy to wyjścia rodzinne, czy to również dorosłych będziemy serdecznie zapraszać na dedykowane im wydarzenia. Wszystkie informacje pojawią się na naszej stronie internetowej Muzeum Zabawek Kraków.
Tym zaproszeniem kończymy świąteczne wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Pamiętajcie też proszę, że to, jakie będą tegoroczne święta, zależy także od tego, jacy będziemy dla siebie w tym czasie, więc wyrozumiałości, cierpliwości, czułości i dobroci wszystkim Wam życzę w imieniu całej redakcji. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia, pełnych wiary, nadziei i miłości. I do zobaczenia po świętach.